Manipulator firmy trzy D Connection. Stosunkowo tania, a bardzo fajna i przydatna rzecz dla osób, które pracują przy grafice trzy D. W taki oto sposób, kupując takie oto fajne urządzenie, o którym jest ten materiał, można sobie usprawnić swoją pracę w programach typu C A D do obróbki grafiki trzy D. Po bokach tego urządzenia mamy dwa przyciski funkcjonalne. U góry mamy gałkę, którą możemy obracać modele w programach grafiki trzy D i tutaj jest drugi przycisk funkcjonalny, który możemy sobie zaprogramować poprzez oprogramowanie do tego manipulatora. Teraz na ekranie wyświetli się Państwu, w jaki sposób można sterować gałką tego manipulatora. Tu, gdzie wskazuję palcem, znajduje się właśnie port umożliwiający ładowanie lub podpięcie tego manipulatora prosto pod nasz komputer. Te dwa przyciski obok są to wcześniej wspomniane przyciski funkcjonalne, które programujemy w oprogramowaniu od trzy D Connection, tak jak chcemy. Tutaj znajduje się przycisk, którym uruchamiamy urządzenie, żeby komunikowało się z naszym komputerem. W zestawie razem z manipulatorem mamy kabel micro U S B oraz adapter bezprzewodowy umożliwiający bezprzewodowe połączenie tego manipulatora z naszym komputerem. Jak już też wcześniej wspominałem, manipulator może być podłączony poprzez ten kabel, który tutaj widzicie, oraz poprzez wersję bezprzewodową. Dostajemy również fajne etui na niego. Wszystko wygląda bardzo ładnie i gustownie się prezentuje. W pełni naładowana bateria tego urządzenia, jak informuje nas sam producent, starcza na około miesiąc użytkowania z tego urządzenia. Wymiary tego urządzenia wyświetlają się teraz na Państwa ekranach. Oprogramowanie i wszelkie instrukcje, jak korzystać z tego urządzenia, znajdują się na stronie, która jest podana w opisie tego materiału. Serdecznie do niej zapraszam, zapoznajcie się z tematem, jeśli jesteście zainteresowani kupnem bądź poczytaniem na temat tego urządzenia, wszystko znajduje się w opisie tego materiału. Zapraszam do niego, trzymajcie się, hej, cześć i czołem.